Dzielimy się historiami zwykłych ludzi, które opowiadają nam swoje historie. Historie, jak przeżyli okupację, jak przeżyli niewolę rosyjską, jak byli torturowani. I ja uważam, że to jest bardzo ważne.
Dlaczego to jest ważne?
Jesteśmy Dlatego, że kiedy rozmawiamy o tym, kiedy opowiadamy o tym, o swoich historiach, jesteśmy bronią, bronią przeciwko rosyjskiej agresji, przeciwko tyranii, przeciwko dezinformacji, propagandzie, przeciwko zapomnieniu tego, co teraz się odbywa i zmniejszenia ważności tego, tak? Walczymy z tym, bo kiedy przyjeżdżamy na konferencje międzynarodowe, na różne wydarzenia z tymi naszymi dziećmi i kiedy widzą nas partnerzy Ukrainy, już ni u kogo nie zostaje pytań, dlaczego warto wspierać Ukrainę, dawać jej broń, pomagać. I właśnie my jesteśmy najbardziej przemawiającym świadectwem tego, co teraz odbywa się w Ukrainie.